Siema, z tej strony Arma i teraz sprawdzimy, jak będą wyglądały zdrapane naklejki z Majora na StarLadderze. Mam przygotowane trzy naklejki, jedna Greyhound Holo, którą wydropiłem, FaZe Clan, M I B R oraz jedną naklejkę autograf. Więc zacznijmy może od naklejki M I B R, bo jest ona najmniej interesująca. Myślę, że spoko będzie wyglądała na skopie na mojej A W P, więc zobaczmy i zacznijmy ją drapać. jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Wygląda to dobrze przy sześciu, powiem szczerze. Sprawdzimy ją zaraz w grze. Dajmy jeszcze naklejkę Face na naszą M cztery. W tym miejscu mi się będzie wyglądać spoko, chociaż nie wiem, czy nie dać jej tutaj. Tak, zostawmy ją tutaj, bo nie chcę, żeby ten gościu tutaj był zakrywany przez nią. Kontynuujmy i zacznijmy drapać. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Wygląda to dobrze. Powiem tak, wygląda to dobrze. So far. Zobaczymy potem, czy zdrapiemy ją jeszcze raz. Sprawdźmy teraz jeszcze naklejkę autograf i naklejkę holo. Holo dajmy na Digla w to miejsce. I zobaczmy, jak będzie wyglądała zdrapana. Holo zazwyczaj drapią się strasznie. trzy, cztery, pięć i sześć. Szczerze wygląda to w miarę dobrze jak na holo. Zobaczymy zaraz, jak wszystkie te naklejki wyglądają w grze. Sprawdźmy jeszcze tylko autograf. Wybrałem autograf J K S-a, bo wydaje mi się, że wygląda on najłatwiej, najładniej z aktualnych autografów, które tutaj mamy. I dajmy go na, na P dwieście pięćdziesiąt. Dajmy go może na przód broni, albo dajmy go po prostu tutaj. Chociaż tutaj będzie on słabo widoczny. Dajmy go na rączkę, będzie mi się w sam raz. I zacznijmy drapać. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć i sześć. Wygląda to mega. Powiem tak, nie ma praktycznie śladu. Więc przejdźmy teraz do gry i zobaczmy, jak to będzie prezentować się w grze. Więc jak widzicie, jesteśmy w grze i na start sprawdzimy P dwieście pięćdziesiąt, które szczerze mówiąc wygląda naprawdę, naprawdę dobrze. Nie ma praktycznie żadnego śladu po tym tle, które ta naklejka miała. Spójrzmy na Digla. No, nie chciałem tej animacji akurat tym razem. Jak się przyjrzycie, jest strasznie dużo białego, więc myślę, że temu Diglowi po prostu damy jeszcze jedno drapnięcie i zobaczymy, jak on będzie wyglądał wtedy. Zobaczmy teraz M cztery A jeden.
No wygląda to mega z tą naklejką Face, powiem tak. Nie ma ona tak de facto żadnego praktycznie śladu po tle. Jest może minimalny tam w rogu, ale myślę, że jakbyśmy ją dali po prostu w inne miejsce, które jest bardziej płaskie, wyglądałaby ona naprawdę jeszcze lepiej. Spójrzmy na A W P. I to logo M I B R, powiem tak, wygląda mega. Naprawdę mega mi się to podoba. Kozak. Jestem zadowolony z tego efektu. Szczerze mówiąc, spodziewałem się, że M I B R będzie wyglądało akurat trochę gorzej. Wygląda to naprawdę spoko. Zobaczmy teraz, jak będzie wyglądał jeszcze Deagle po jednym skrepie. Dajmy mu jedno dodatkowe drapnięcie. I tak, Deagle po kolejnym drapnięciu wygląda w ten oto sposób. Nic takiego specjalnego. Mam wrażenie, że na bardziej prostym spocie wyglądałaby ta naklejka lepiej. Nie wygląda źle. Dałem ją też w dość słabym miejscu na tego Deagla. Mogę ją dać na rączkę, wyglądałaby mi się wtedy o wiele lepiej. Ale jest naprawdę całkiem, całkiem. Szczerze są to chyba na najlepsze naklejki, jakie dostaliśmy od dłuższego czasu pod względem drapania. I moim faworytem na pewno jest A W P i M cztery. Mega spoko, że dostaliśmy takie naklejki. Co sądzicie o tym? Trzymajcie się, do następnego. Cześć!